Z tej strony Babanaketo i zapraszam Cię na przepyszny sernik na zimno. Do miski wlewamy wrzątek, dodajemy galaretki bez cukru, całość dokładnie mieszamy, a następnie wsypujemy sproszkowany erytrytol. Całość dokładnie mieszamy i odstawiamy do wystygnięcia. Czas na twaróg, który mieszamy z przestudzoną galaretką. Miksujemy, dolewamy, miksujemy, dolewamy, aż wszystko się ładnie połączy. I taką powstałą masę ponownie odstawiamy i zajmujemy się śmietanką. Wlewamy śmietankę do naczynia i miksujemy na wysokich obrotach, tak aby po prostu zgęstniała. Łączymy śmietanę z masą twarogową, mieszamy, mieszamy, mieszamy i gdy już będzie połączone wszystko ładnie, to przelewamy do formy. Na koniec wyrównujemy, wykładamy owoce i wkładamy nasze ciasto do lodówki, najlepiej na całą noc. I tak się prezentuje nasze gotowe ciasto. Przepyszne, zimne, idealne na upalne dni, które zbliżają się wielkimi krokami. Oczywiście niezmiennie Wam życzę smacznego. Mam nadzieję, że zasmakuje Wam mój przepis na zimny sernik na zimno. <laughs> No nic, do następnego. Pa! I oczywiście dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. No to cześć!